Siemanko, jestem Gabwiśnia, a to jest yy, pierwszy odcinek z przez całą mapę. Dzisiaj będziemy mieli przez całą mapę yy, z pięcioma gwiazdkami. Mamy dodatkowo super skok. No i no co, no zaczynajmy. No dobra, patrzcie. Ustawienia jest. Poziom pościgu jeszcze nie mam. Nietykalność wyłączona. I tutaj będzie super skok włączony. No dobra, i teraz włączamy poziom pościgu na najwyższy, wysoki. No i zaczynamy. Szybko, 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 szybko. Dobra. Do wody wskakuję. Syk. No dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Musimy do ten... dopłynąć do L S Customs w y, Paleto Bay. No dobra. Lecimy, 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 lecimy. Szybko! Jezus, Franklin, jak ty wolno pływasz. Kurde, dusisz się zaraz, będziesz się dusił. Uważaj, bo dostaniesz. <laughs> Kurde. Jo, dobra, chowaj się, chowaj się, bo się zaraz udusisz, dobra. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Dobra, przepływaj, przepływaj. Płyniesz. Udostałeś. Dostałeś w nogę, Franklin. Dobra, lecisz. Lecisz, lecisz. Szybko. Jezu. Szybko. Udusisz się. O, dobra, płyniemy, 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 płyniemy. Szybko. Szybko. Szybko, proszę cię, Franklin. Dobra. Lecimy. Yy, o kurde, głupie, głupi pościg. Zaraz mnie zobaczą pewnie. Dobra. No dobra, dobra, dobra. Tak, zobaczyli mnie, dobra. Możemy płynąć pod wodą dalej. Dobra, szybko. Proszę, Franklin. Płyniemy po te jetski tam, co jest. Szybko. Jetski. Dobra, dopływamy, dopływamy już. Ty, co jest? Jetski nie ma. Co jest? Pierwszy raz spotkałem się z sytuacją, że jetski tutaj nie ma. Dobra, bierzemy tą łódkę. Jo, jak Franklin ten śmiesznie wskoczył na to. Nigdy też takiej animacji nie widziałem. Ogólnie mało gram w G T A. Ale dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Strzel ich. Kurde, nie trafiłem. Dobra.
Strzelamy. Dobra. Kurde. Pobijam se łódź. Dobra, jedziemy. Dawaj. Szybko. Zginiesz zaraz. <coughs> Dobra, dobra. H P ci się odradza. Dobra, dobra. Śmigłowiec masz na ogonie. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Strzelaj w nich. Dobra. Dobra. Strzelaj w ten helikopter. Kurde. No Jezu. Jo, to jak, jak jakaś scena z filmu to wygląda. Dwa helikoptery za mną. Ja cię, ale to fajnie wygląda. Dobra. Płynę. O. Płynę, płynę, płynę. Szybko. Franklin. Szybko trzeba. Nie wlecz się. Szybko. Proszę cię. Jezus, jak to fajnie wygląda. Szybko, masz połowę H P. Kurde. Słabo. No nie. O, to fajnie wygląda z helikopteru. Kurde. No nie wytrzymam. Szybko. O, policja. Szybko. O, fajnie z pierwszej osoby to wygląda. Dobra. Przestań. O, tu fajnie tak wygląda. Przestań się zachwycać! Gawiśnia. Dobra. Tutaj stajemy, stajemy tu. Dobra. Wstawaj. Szybko. Bo zginiesz. Szybko. Bierz ten. No, no, no. Bierz ten samochód, bierz ten samochód. Szybko, bo zginiesz. Oni mają shotguny. Nie! Szybko! Odjeżdżaj! Odjeżdżaj! No dobra, jedziesz! Szybko! Gonią cię, gonią cię. O matko, byś, byś już ten... O, jak odleciał, o matko. Dobra, helikopter... Te helikoptery nadal mam na głowie. Szybko! Odjeżdżaj stąd. Nie! Coś jest... Nie, zginąłem! Kurde! Pięć minut. Kurczę. Mm. Dobra, jeszcze raz robimy. No. Jak widzicie, zginąłem. No i dobra, przechodzimy do trybu fabularnego. Wezmę na... W, wyłącz... Nie, dobra, nie będę wyłączył tego pościgu jednak. Albo dobra, wyłączę. Yy, dobra.
Ja czekam, aż to się załaduje, a ty zostaw łapę w górę i suba. To bardzo pomoże mi w rozwoju kanału, a ciebie to nic nie kosztuje. Dobra, zaczynamy. Yy, poziom pościgu. Poziom pościgu yy, wysoki, no i lecimy. Dobra, biegniemy szybko. Nie mam już super skoku chyba, nie wiem. Dobra, mam karabiny. Zamiast super skoku. Tak, bo wcześniej mi dezaktywowało. Dobra. Co ty, Frank? Co ja robię? Jest. Muszę wskoczyć, zginę. Kurde, co? No, o, dobra, wskakuję. Wskakuję. Szybko. I płyniemy, Franklin. Płyniesz. Płyniemy. Szybko. Szybko. A tak poza tym Antoś założył TikToka, ten z P Z od Kalucha. Możecie wbijać na jego TikToka. Dobra, lecimy. O, patrz, zgubiłem ten. Zgubiłem tego. O, dobra. Pościg zgubiłem, no o teraz ten. Dobra, biegnę po samochód. Samochód tu jest. Biegnę. Szybko. Dojeżdża tu, dojeżdżają tu szeryfi, nie wiem dlaczego. Dobra. Patrzcie, jetski tam było. Nie no. Dobra, trudno. Samochodem będzie się lepiej uciekało. Kurde. O, dobra, zaznaczę, gdzie to jest. To jest tutaj, o. O, tu. Dobra, jedziemy. Szybko. Nie będę go potrącał, bo jeszcze ten... Dobra! Jedziemy. Dobra, szybko. O kurde, nie wyrobiłem się. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, szybko. Kurde. Szybko, co wy robicie? Oni mi zajeżdżają drogę i później giną. Kurde. Dobra. Kolejny. Yy, dobra. No, szybko jedź. Wymiń ich, kurde. Wymiń. Dobra, jedziemy. Dobra, wymiń ich. Dobra. Kurde, nie walnij w niego. Dobra, jadę, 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 jadę. Szybko, szybko, szybko. Szybko. No dobra, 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 dobra. I nie, dobra, dobrze, że nie walnąłeś w niego. Dobra, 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 dobra. Lecimy. Tutaj łatwo. Połowa życia. Lecimy. Dobrze, żeby kolczatki nie było. Dobra, nie ma kolczatki żadnej. Dobrze, że nie rozstawiam kolczatek. Mhm, dobra.
Lecimy dalej. Szybko, no kurde. Dobra, skręcam tu. Yy, wymień go, dobra. Yy, jedzie. O kurde, jadą. Dobra, jedziemy dalej. Ym, dobra. No dobra. Nie chcę znać nam. Dobra, jedziemy dalej. Jebut. Jedziemy dalej. Cyk w niego. Dobra, dobra, szybko. Dobra, nie będę do nich strzelał już. Nie mam życia, mam bardzo mało życia. Trzeba ich unikać teraz. Już się zginę. Albo dobra, nie. Szybko! Szybko! Dobra, szybko. Wymień go. Kurde, nie walnij w niego. Nie przejeżdżaj po nim. Albo dobra, jedziemy dalej. Kurde. No co wy robicie tam? Co ty, kurde, robisz? Czym oni przyjeżdżają po mnie? Dobra, jedziemy dalej. O, kolczatki nie będzie tu. I cyk leży. A jak go zbejtowałem, dobra. Lecimy. Kurde. Jeszcze trochę mam do przejechania. Kurczę. Jakby co, mam dwie próby tylko. Więc no, ale dobra, jedziemy. Dobra, cyk. Aha, ja zawsze po tym przejeżdżam. O kurde. Ja zawsze po tych, tym środkiem jeżdżę. Yy, dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra. Mm. Kurde. Dobra, leży. Mm, no dobra. I check, checkpoint. Tutaj mam check, checkpoint. Nie powiedziałem wam. O, i teraz mi dezaktywowało. Myślałem, że wcześniej. Dobra, checkpoint jest. Jest checkpoint, wyłączam pościg na chwilę. Dobra. Wyłączyłem pościg. Zostaw łapę, widzu. No, oglądamy dalej. Dobra. Włączam ten pościg. No najwyższy. Dobra, i uciekamy, uciekamy. Szybko. Jadą za mną. Jezus. O kurde. Nie. Opony mi przebili.
Oponę mi przebili. Help. Help me. A nie, nie przebili mi. Dobra, to jedziemy szybko. Myślałem, że mi oponę przebili. No wymień ich. Walić. Yy, dobra, jedziemy szybko, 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 szybko. Kurde, no dobra, kamera filmowa. Super. Dobra, mm, lecimy. Dobra, o matko boska. Wyminąłem ładnie policję, ale te, tego już nie. Kurde. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurde, opona przebita. Oponę mam przebitą. Felga sama jest. Uciekaj. Nie mi się silnika, czy mi się przewidziało? Dymi się silnika? Czy nie? Dobra, nie wiem, jedziemy dalej. Yy, dobra. Wymień ich. Dobrze, jedziesz. Nie odbijaj się. No co ty robisz? Co ja robię? Jeszcze nadjechali tu. Palić ich. Dobra, jedziemy. Szybko. Zginę zaraz. Zginę. Albo dobra, nie. Lecimy, lecimy, lecimy. O kurde. O nie. Dobra. Lecimy. I, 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 i cyk. Nie żyje już. Dobra. Lecimy, <laughs> ale jest. Kurde, lecimy, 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 tylko jest. Dobra. Jedziemy, jedziemy szybko. Musimy tam dojechać. I to szybko. Bo ten... Bo jak coś się stanie teraz, to ja nie wiem. Kurde, ta opona nic... Ten nie jest aż... Jest trochę wkurzająca, ale to już dobra. Yy, zgubili mnie przez chwilę. Co jest? Dobra, jedziesz! Jesteś blisko już. Kilka, kilkanaście metrów. Dojedziesz. Dojedziesz. Jedziemy. Dojedziesz. Dojedziesz. O matko. O nie, palę się, palę się, palę się, palę się. Franklin, dojedź tam. Proszę cię. Spalisz się. O kurde. I zginąłem. No to pozamiatane. Dobra, zostawcie łapę w górę i piszcie, jakie challenge następne. Zostawcie suba. No. No myślę, że wam się spodoba film. Wbijajcie na TikToka. No i nara.